Towarzystwo Inwestycji Społeczno-Ekonomicznych jest jednym z operatorów nowego projektu, który został uruchomiony w zeszłym roku, projektu, który dedykował dla podmiotów ekonomii społecznej specjalny fundusz, instrument zwrotny w postaci pożyczek. Generalnie rzecz biorąc, mamy dwa instrumenty finansowe. Jeden z tych instrumentów to jest pożyczka na start, a drugi pożyczka rozwojowa. Pożyczka na start jest dedykowana dla tych podmiotów ekonomii społecznej, które nie mają dłuższego stażu niż 12 miesięcy. Natomiast pożyczka na rozwój to jest dedykowana dla tych, którzy już mają ten uznany minimalny staż 12 miesięcy.
Środki z tego funduszu pożyczkowego dla podmiotów ekonomii społecznej wspierają głównie te podmioty, które mają w swoim składzie czy zatrudniają osoby, które są zagrożone wykluczeniem społecznym, te osoby, które potrzebują pomocy i w związku z tym tak istotne jest, aby zdobyć takie pieniądze i żeby móc rozwijać swoją działalność. Przy realizacji tego projektu istotnym też jest, aby każdy z podmiotów, który ubiega się o wsparcie, realizował tak zwane korzyści społeczne, czyli na przykład taką korzyścią społeczną jest zatrudnienie osób.
Fundacja Słoń na Balkonie powstała 6 lat temu. Początki były trudne, ponieważ w ogóle trudne są początki organizacji pozarządowych. Czyli sytuacja, kiedy jest się młodą organizacją, pokazuje dosyć szybko, że nie ma środków na to, żeby ta organizacja była w stanie się utrzymać. To znaczy, że młode organizacje nie mają szans w konkursach, bo mają słabe doświadczenie. To znaczy, że młode organizacje nie mają super preferencyjnych warunków najmu lokalu, bo muszą wykazać, że są w stanie taki lokal utrzymać, a z reguły na początku nie mają żadnego kapitału. Więc dosyć szybko doszliśmy do takiego wniosku, że jako fundacja musimy otworzyć działalność gospodarczą, bo bez tej działalności gospodarczej po prostu sobie nie poradzimy. Nie będzie nas stać na to, żeby zatrudnić ludzi, nie będzie nas stać na to, żeby wynająć lokal i nie będzie nas stać na to, żeby stworzyć atrakcyjną ofertę, taką odpłatną, dzięki której będziemy mieli pieniądze na działalność statutową. I tak naprawdę na to wzięliśmy pożyczkę od TISE. To były bardzo dobre warunki dla nas, ponieważ, tak jak wcześniej powiedziałam, my nie mogliśmy otrzymać żadnej takiej większej dotacji, żeby ruszyć z naszą działalnością statutową. Bo działalność nasza statutowa polega na takim Pomaganiu w takim dosyć trudnym obszarze. My się opiekujemy dziećmi, które są ofiarami przestępstw i nieszczęśliwych zdarzeń losowych. I jest to taki obszar, na który nie ma wielu pieniędzy, czyli nie ma dotacji, nie ma wielu źródeł finansowania, więc gdyby nie działalność gospodarcza, my nie moglibyśmy wyrobić się w tych obszarach naszej działalności statutowej. Bo też to jest tak, że w naszym przypadku cały dochód z działalności gospodarczej jest przeznaczany na działalność statutową, czyli na pomoc dzieciakom. Ale z racji tego, że zajmujemy się dosyć trudnym tematem, to stworzyliśmy obok marki Fundacja Słoń na Balkonie dodatkową markę Pracownia Dobrego Rodzica i ta pracownia została sfinansowana z pożyczki, dzięki której tak naprawdę Fundacja Słoń na Balkonie istnieje. Bo gdybyśmy nie wzięli tej pożyczki, wtedy prawdopodobnie nie bylibyśmy w stanie zatrudnić pierwszych pracowników i nie bylibyśmy w stanie zapewnić takiego dochodu fundacji.
Spółdzielnia Socjalna Aleksis w Łomży zgodnie z umową z 23 grudnia 2013 roku otrzymała pożyczkę z TISE i współfinansowaną z Banku Gospodarstwa Krajowego.
Ubiegało się o nią 5 osób, było to 5 kobiet, 5 kobiet z zagrożeniem wykluczenia społecznego i utworzyliśmy właśnie spółdzielnię, która zajmuje się tekstyliami pościelowymi.
Spółdzielnia spłaca pożyczkę, wszystkie raty i udało się dzięki tej pożyczce zrealizować założone cele.
Spółdzielnia stworzyła kolejne nowe stanowiska pracy i zwiększyła produkcję, co się przełożyło na to, że mogliśmy sobie kupić nieruchomość, w której się właśnie dzisiaj znajdujemy. To jest nasza już własność spółdzielni.
Nasze przedsiębiorstwo społeczne utworzone w ramach funduszy europejskich funkcjonuje jako spółdzielnia socjalna. Powstaliśmy w ramach dofinansowania ze środków europejskich. Było to dofinansowanie na utworzenie miejsc pracy dla osób defaworyzowanych.
Nasza spółdzielnia powstała w 2017 roku. Pomysł założenia spółdzielni narodził się wtedy, kiedy dostrzegłyśmy z koleżanką chęć pomocy przede wszystkim naszym pacjentom, ponieważ przy okazji prowadzimy też podmiot leczniczy, gdzie zajmujemy się leczeniem psychiatrycznym dla dzieci, młodzieży i również osób dorosłych.
Chciałyśmy rozszerzyć asortyment i wachlarz pomocy terapeutycznej dla dzieci z autyzmem, ale również dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Ale także szukałyśmy miejsca, gdzie mogłybyśmy dać pracę osobom niepełnosprawnym i osobom wykluczonym społecznie. Nasza komora hiperbaryczna, zakupiona ze środków unijnych, przyjechała z Austrii. Również ważne jest to, że posiada certyfikat medyczny. I najistotniejsza w tym wszystkim jest rzecz, że jest to nieinwazyjna metoda leczenia różnych schorzeń medycznych i niemedycznych.
Brakującą kwotę środków koniecznych do pełnego zadziałania przedsiębiorstwa otrzymaliśmy w ramach pożyczki udzielonej na preferencyjnych warunkach właśnie dla przedsiębiorstw społecznych od Funduszu Regionu Wałbrzyskiego. I te środki umożliwiły nam doposażenie komory w niezbędne akcesoria, wyposażenie pomieszczenia, w którym komora się znajduje, oraz inne działania konieczne, które były konieczne na starcie działania przedsiębiorstwa.